Te mądrości pani Applebaumowej rzeczywiście, które kolportował. Ale to tam, no nie wiem, ja jeszcze tam czasem w tę sferę naprawdę to jest taka strefa odlotu, to, co dzieje się w tej chwili po tych, umownie mówiąc, TVN-ach, ci eksperci, wszyscy ci politycy, co oni za brednie wygadują, że dlaczego miałby Trump, nie potrafią wyjaśnić, dlaczego Trump miałby działać w interesie Putina. Bo jaki miałby w tym interes? Bo gdybyś powiedział, że pokazał, jakie Ameryka ma zbieżne interesy z Putinem, no to jeszcze, ale tu jest jakieś takie myślenie właśnie spiskowymi teoriami wspomnianej pani Applebaum, która wymyśliła, że wszyscy dyktatorzy na świecie tworzą taką międzynarodówkę dyktatorów. Putin, Xi Jinping, Chavez, czy tam jak się w tej chwili nazywa, Chavez już jest nieaktualny, Milei, który też jest dyktatorem, Trump, który też jest dyktatorem, bo każdy jest dyktatorem, kto nie jest, prawda, z tego towarzystwa i oni wszyscy zmówili